Halo? Pali się?
Straż pożarna? Proszę szybko przyjechać. Ptysio nie może zejść z drzewa.
Gdzie?
Jestem przy bloku. Stoję tu przy bloku.
Już jadę.
Ptysiu, nie bój się, pan już po ciebie jedzie.
Straż pożarna? Na służbie. To to drzewo?
Tak, tak, to drzewo, to drzewo.
Proszę się w tej chwili odsunąć stąd. Tak już, odsuniemy się. Uwaga! Akcja ratunkowa!
Halina, wracaj, a nie pod tym drzewem tam stoisz! Przecież Ptysio cały czas jest tu ze mną w domu! Ptysio już jest w domu? Dziękuję. Dzięki panu Ptysio już jest bezpieczny w domu. Tak między nami, to dla pana.
Straż pożarna zawsze do usług!
Dzień dobry, posterunkowy Bączewski Bartosz.
Dzień dobry, panie kapitanie.
Witam wszystkich na zajęciach z żeglarstwa policyjnego. Dziś na pierwszych zajęciach będziemy się uczyć o bezpieczeństwie na pokładzie.
Tak jest, panie kapitanie.
Zacznijmy od tego, że każda osoba przebywająca na statku ma obowiązek noszenia kamizelki ratunkowej. Właśnie, gdzie jest mój kapok?
Tam, panie kapitanie.
Posterunkowy Bączewski za burtą melduje się! Mimo tego, że ja, Bączewski Bartosz, byłem w bardzo niecodziennej i niebezpiecznej sytuacji, ty nie zrobiłeś nic! Takich ludzi nam potrzeba w policji! Gratuluję!
Dziękuję.
Czas wracać do pracy! Posterunkowy Bączewski w gotowości!
Don't be his friend. You know you're gonna get up in this bed in the morning.
Ale fenomenalny głos.
You are getting over him. I got your rules. You know you're gonna get up in this bed in the morning.
Weź to wyłącz już. Słyszysz? Weź tą piosenkę wyłącz.
You know you're gonna get up in this bed. You know you're gonna get up in this bed.
Zacięło się.
You know you're gonna get.
Już.
Dziękuję.
Wspaniały występ, gratuluję.
Dziękuję.
Czy mógłbym prosić o autograf?
Dobrze, oczywiście. A dla kogo?
Dla mnie.
Dobrze.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Występuję już od 20 lat i jeszcze nikt nie zorientował się, że od zawsze śpiewam z playbacku. A po pierwsze, to ja w ogóle nie jestem kobietą.
Dzień dobry, panie doktorze. Moja żona chyba złamała nogę.
Ale proszę siadać.
A tutaj nie ma gdzie siedzieć.
Proszę zamknąć drzwi i przedstawić mi objawy pańskiej choroby.
No dobrze, niech pan przejdzie do rzeczy. Co panu jest?
Ale tu nie chodzi o mnie, panie doktorze! Żona upadła!
Musi pan uprawiać więcej sportu, biegać, pływać, brać witaminę C.
Przyszliśmy do pana, bo mamy kłopot. Złamana noga.
W takim razie zalecam jak najszybciej udać się do lekarza. Co panu dolega?
Trzymaj mnie, bo za chwilę wyjdę z siebie! Leczysz pan moją żonę, czy nie?
No dobrze, to zróbmy małe badanko, niech pan się tu nadstawi.
Ale to nie ja, proszę pana, to żona.
Jest pan cały zdrowy. Mówiłem. Tylko niech pan miodku trochę sobie zażyje wieczorkiem i wszystko będzie jak trzeba. No, wreszcie rozmawiamy jak ludzie. Mam tutaj dla pani skierowanie do ortopedy. Proszę.
Dziękuję.
To zawsze działa. Witam na lekcji. No, nie pamiętam już jakiej lekcji, ale proszę napisać kilka słów w zeszycie, to postawię piątkę. A ja tutaj się muszę zająć moimi pilnymi sprawami.
A co tu się dzieje? Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry.
Wizytacja! Wizytacja polega na tym, że zaprezentuje pan, jak wyglądają pańskie lekcje.
Dobrze, to niech pan siada.
Ale szczerze?
Szczerze? Na pewno?
Na pewno.
Dobra, to siadaj pan na tym stołku. No dobra, panie Dyrciu, to na dzisiejszej lekcji można dostać piątkę za oglądanie nauczyciela grającego w gry na komórce i popijającego oranżadę.
Stop! Bardzo dobre podejście do młodzieży. Nowoczesne techniki edukacji, to się ceni w tej szkole. Dostajesz awans na przewodniczącego Rady Pedagogicznej.
Już się nie mogę doczekać spotkania tych wszystkich pedagogów.
Ale będą jaja!
Dzień dobry, witam stałego klienta.
Dzień dobry.
Na co ma pan dzisiaj ochotę?
Proszę ośmiornicę z posypką ze złota. Ośmiornica oczywiście średnio wysmażona z dodatkiem kardamonu.
Oczywiście.
Olej sezamowy.
Czy to wszystko?
Tak, wszystko.
Oczywiście, zna pan główną zasadę naszej restauracji.
Tak, znam.
W takim razie pańskie danie zostanie już za chwilę podane do stołu. Ja ci zaraz przysmażę ośmiorniczkę. Proszę bardzo, oto pańska średnio wysmażona ośmiorniczka z posypką ze złota z dodatkiem kardamonu oraz oleju sezamowego. Życzę smacznego.
Dziękuję. Nie zaskoczył mnie pan. To jest tak samo wyśmienite jak reszta potraw w tej restauracji.
Proszę pana, czy wszystko w porządku?
W jak najlepszym.
Jem w najlepszych restauracjach na całym świecie, ale czegoś tak pysznego jeszcze nigdy nie jadłem.
To zasługa dobrze wyselekcjonowanych składników najwyższej jakości.
Masz pan tu 3 stówy i gotuj, jak gotujesz, bo odwalasz kawał świetnej roboty.
Dziękuję i do zobaczenia. Kocham tą pracę. Cześć, tu koledzy, czyli Sadam i Rudy. Chcieliśmy wam powiedzieć, że bardzo się cieszymy, że jesteście tu z nami.
Subskrybujcie nasz kanał i zobaczcie też nasze ostatnie filmy. Do zobaczenia!
Pa!